Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku zrobię coś o FNAFie. Niektórzy wiedzą, że lubię tę grę. Dzisiaj akurat będę nareszcie rysować. Dajcie muzykę w tle, by było bardziej, wiecie, klimatycznie tak, klimacik. Trochę ściszę. I akurat dzisiaj będę rysowała postacie. Przed filmem zrobiłam taki mały rysunek, aby przetrenować. Podoba mi się tylko to. I będę rysowała postacie. Jeszcze coś tutaj jest przede mną. Mm, tak, przede mną są różne rzeczy, więc przechodzimy do odcinka. Przede mną jest pusta kartka. I figurki. To mnie obserwować. I... O nie. Naprawdę nie zrobiłam tego celowo. Siebie to na razie nie będzie, siebie też. To się odwróć. No nieważne, to jest tak sobie. Będę na początku rysować parę rzeczy. Okej, pomyślę na początku i za chwilę wracam. Przepraszam, że było to... Przepraszam, że było tak cicho, ale tak było, za to widać, jak rozwalam wszystko tutaj kartką. Więc będę rysowała nareszcie. Dużo osób chciałabym narysowała i proszę, no, nie hejtujcie. Coś się dzieje na zewnątrz, poczekajcie. Yy, jeśli nie wiecie, co to FNAF, to jest gra typu survival horror. Czemu muzyka nie leci? Tak lepiej. No. Mm, gra typu survival horror. Więc lubię ją grać, tak. Ja w nią gram. Jeśli chcecie, to zrobię film z szóstej i siódmej nocy. Bo już trochę grałam. Przeszłam prawie całą grę. Wyszła nowa, więc będę miała więcej roboty, jeśli chcecie gameplaya. I tak, możecie pisać pytania w komentarzach, będę odpowiadała na nie w filmie. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to Lili właśnie opisała pod jednym filmem, przypięłam komentarz, więc możecie zobaczyć. To jest któryś z ostatnich odcinków.
Chyba no... A, tak, że gram w filmie Strażnicy Galaktyki. Upload przyjdzie. Spokojnie. Ym, byłam ostatnio właśnie na próbie. Parę dni temu. Około tak. Jeszcze weekend, w ostatni weekend byłam. Też wcześniej dałam film. Ale to było jeszcze z wcześniejszego. Jak wcześniej to nie było na żywo nagrywane i muzyka się właśnie skończyła. Przepraszam, muszę na chwilę się zwrócić do was. Mam układ piosenek, więc już wiem, co wam puszczać, aby w tle leciało. Um, ogólnie niektórzy zauważyli, że jestem w nowej pracowni. To jest nowa pracownia. Mam dwie pracownie. To jest ta druga, a nie ta, którą pokazuję tury. Chyba się nie działa. No, trochę ściecho muzyka. Ale to ma lecieć w tle, matkę, jak nie aby słuchać. Tak, to jest nowa pracownia numer dwa. Nie zrobię o niej tu spokojnie. Znaczy, nie spokojnie, no nie mogę. Nie. Więc przechodzimy do rysowania. Dobra, będę rysowała z każdej części moją ulubioną postać albo po prostu z jakiejś dowolnej części. Więc zaczynamy.
Close, follow my instructions. There is no time for introductions. He was the one that made us. You'll be the one to save us. On the ground, welcome to the circus. Power down, are you feeling nervous? His voice means to deceive you. My voice just wants to leave you.
Rysunek dobrze wyszedł. Jeśli wcześniej nie widzieliście dobrze na zdjęciu, to jest Springtrap. A. To był Springtrap. Springtrap. I tak, do tych hejterów, proszę. Co z tego? Każdy ma swój inny styl. Już chyba wiecie, o co chodzi. Komentują style.
Um, tak. No, każdy ma swój własny styl. <laughs> Możecie się zgadzać ze mną niektórzy. Jeśli chcecie... Matko, prawie spadła z krzesła. Jeśli chcecie więcej z FNAFa, to oczywiście komentarze przypnę. Abyście wiedzieli... Chociaż nie, po co mam przypnę? Jeśli chcecie więcej FNAFa, to po prostu, no wiecie, piszcie. A ja się żegnam chyba. Do widzenia. Do widzenia. Niedługo będzie może kolejny kamerzysta, chociaż wątpię. Jeśli chcecie więcej FNAFa, to po prostu zostawcie łapkę w górę, napiszcie oczywiście komentarz, subskrypcję i pamiętajcie o dzwonku. I ja się żegnam. Pa!